Cześć, nazywam się Karolina Jewiarz i jestem wrocławskim adwokatem, a prywatnie osobą, która gotuje jedynie sporadycznie. W normalnych czasach niemal cały czas jadałam na mieście, natomiast obecnie sytuacja odrobinę się skomplikowała, więc z kolei albo zamawiam jedzenie do domu, albo z kolei korzystam z odbioru osobistego. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pięciu miejscach we Wrocławiu, w których lubię jeść najbardziej i których właśnie, w przypadku których jest możliwość e, skorzystania w tym momencie z usługi e, bądź to dostawy do domu, bądź też odbioru osobistego. Pierwszym takim miejscem, w którym często bywam, jeśli mam ochotę na odbiór pysznego śniadania, jest restauracja, która nazywa się W Kontakcie. To jest miejsce na Grunwaldzie, które serwuje genialny hummus. Kiedy bywałam tam stacjonarnie, do tego hummusu z jajkiem najczęściej brałam nie kawę ani herbatę, tylko kakao, które mają absolutnie genialne. Poza kwestiami śniadaniowymi, już przechodząc bardziej do obiadów, uwielbiam Mango Mama. To jest taka, no, sieć to może za dużo powiedziane, natomiast we Wrocławiu są dwie restauracje. Jedna znajduje się w rynku, natomiast druga znajduje się na dole hotelu Owo. I tam to jest takie miejsce, gdzie w zasadzie nigdy nie jadłam jakiegokolwiek dania, co do którego miałabym zastrzeżenia, więc tak naprawdę z czystym sumieniem mogę Wam polecić absolutnie wszystko. Ja uwielbiam tam sajgonki. Sajgonki warzywne są absolutne, absolutnie genialne, a oprócz tego uwielbiam grillowanego kurczaka, który jest wcześniej marynowany w, w takich marynacie z orzechów arachidowych, który jest później podawany z ryżem i też jest absolutnie genialny. Częściej jednak, kiedy była taka możliwość jedzenia stacjonarnie, to bywałam w tym Mango Mama, który jest zlokalizowany w hotelu Owo, natomiast jeśli chodzi o standard tych miejsc, to także ta placówka w rynku jest świetna. Kolejnym miejscem, które bardzo lubię, jest Woo Thai. Woo Thai także ma więcej niż jedną placówkę w Wrocławiu, z tego co kojarzę trzy, natomiast ja najczęściej, ja w zasadzie niemal zawsze, tylko raz byłam na Hubskiej, natomiast standardowo także chodzę do tej restauracji, która jest na Grunwaldzie. Jeśli miałam odrobinę więcej czasu, to właśnie korzystałam z usług tej restauracji, która jest na poziomie wyżej, natomiast w podziemiach jest street food i właśnie jeśli teraz odbieram jedzenie na wynos, to korzystam z tej wersji, która jest na dole, czyli z tego street foodu, który uwielbiam, bo ja mam olbrzymią słabość do wszystkiego, co kojarzy się tak trochę fast foodowo, a akurat w przypadku Woo Thaia Smakuje to w mojej ocenie tak samo dobrze jak fast foody, a jednak to jedzenie jest zdrowe, świeże i absolutnie pyszne. Ja uwielbiam owoce morza, więc tam najczęściej zamawiam pad thaia albo z kalmar-, kalmarami, albo krewetkami, natomiast przestudiowałam absolutnie całe menu, wszystko jadłam, jeśli chodzi o tą wersję street foodową na dole. I to też jest takie miejsce, które mogę polecić w stu procentach, ponieważ nigdy nie jadłam czegokolwiek, co by mnie zawiodło. Czasami tylko, jeśli chodzi, jeśli nie lubicie takiej mm, mocno ostrej kuchni, bo ja jestem raczej osobą, która jeśli chodzi o przyprawy jest mocno ostrożna, no to jednak dania, które, co do, które są oznaczone trzema papryczkami, sugerowałabym sobie odpuścić, a raczej wybrać takie łagodniejsze wersje, bo przynajmniej z mojej perspektywy te najostrzejsze dania są e, no czasami aż trudne do przejścia, więc zdecydowanie e, wolę te, które mają jedną albo maksymalnie e, dwie papryczki pod kątem e, ostrości. E, kolejnym miejscem, które chciałabym Wam polecić, jest Shrimp House. E, to też troszeczkę taki e, azjatycki fast food, więc coś bardzo w moim klimacie. E, ja uwielbiam tam krewetki w tempurze, e, które są podawane z frytkami i z dwoma rodzajami sosów. E, jeden to jest taki sos na bazie mango, a drugi nie wiem na bazie czego, natomiast jest to biały sos, którego ja nigdy nie jem, bo ja unikam białych sosów, jakoś się ich boję. <laughs> Ale jedzenie tam w tym miejscu też jest genialne. Bardzo lubię też pad thaia w Shrimp House, ale jednak gdybym miała wybierać takiego wymarzonego wrocławskiego pad thaia, to myślę, że byłby to właśnie ten pad thai z restauracji Woo Thai. Jeśli chodzi o kuchnię azjatycką, uwielbiam także kuchnię japońską, czyli oczywiście sushi. We Wrocławiu tak naprawdę myślę, że przerobiłam wszystkie punkty, w których jest sprzedawane sushi, natomiast takim ulubionym jest dla mnie Naka Naka na Zwycięskiej. Też jest to w miarę blisko mojego mieszkania i mam tu możliwość korzystania z dowozu, co jest dla mnie bardzo wygodne, bo na przykład jeśli chodzi o te, to miejsce, w którym korzystam ze śniadań, czyli w kontakcie, to tam odbieram to zawsze osobiście, kiedy jestem w okolicach Grunwaldu, natomiast tutaj dowożą mi to sushi do domu i tak naprawdę jest zawsze przepyszne. Ja uwielbiam tak naprawdę sushi wegetariańskie w każdym miejscu, nie tylko w Naka Naka. Wynika to z tego, że ja przez osiem lat byłam wegetarianką i tak naprawdę już wtedy bardzo lubiłam sushi. I to sushi wegetariańskie bardzo dobrze mi się kojarzy. Uważam, że genialnie smakuje i też uważam, że jest mocno niedoceniane, bo jednak no sushi wiadomo kojarzy się z rybami, z owocami morza i mam wrażenie, że niewiele osób tak samych z siebie po prostu zamawia sushi wegetariańskie i jeśli jeszcze nie próbowaliście, to zachęcam, bo uważam, że jest naprawdę świetne. A jeśli chodzi o Naka Naka, to tam genialne jest jeszcze sushi z kaczką, jeśli oczywiście lubicie, jeśli w ogóle jecie mięso, jeśli lubicie taki rodzaj mięsa, to polecam Wam serdecznie, bo jest absolutnie genialne. Poza tym sałatka z wodorostów to jest coś, co jest moją wielką słabością i mam wrażenie, że mogłabym zjeść piętnaście porcji i wcale nie miałabym dość, więc kiedy zamawiam sushi, to na ogół też do zamówienia dołączam sobie tam sałatkę, która także w Naka Naka jest absolutnie genialna. Jeśli jesteście z Wrocławia, to dajcie mi proszę znać, czy macie do polecenia jakieś miejsca, gdzie jest możliwy bądź to odbiór osobisty, bądź jeszcze lepiej dowóz na południe Wrocławia, bo ja tutaj aktualnie mieszkam. Jeśli lubicie któreś z miejsc, które poleciłam, to też dajcie mi znać, bo ciekawa jestem, czy moje typy są jakieś mocno oryginalne. Mam wrażenie, że nie, bo kiedy jakby jeszcze można było chodzić stacjonarnie do tych wszystkich miejsc, to zawsze były tam tłumy ludzi, więc mam wrażenie, że mój gust jest taki dość mainstreamowy. Ale oczywiście będę mega wdzięczna za Wasze opinie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za poświęcony czas i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!